Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek naszej kochanej serii Polak Węgier. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku udało nam się zaanektować Galinię, Galicję Wołyń, może nie dokładnie mi, ale mojemu dobremu generałowi Bartoszowi.
Tak, oczywiście. Dzięki oczywiście pomocy wielkiego marszałka.
O, oczywiście, dzięki mnie. A w tym odcineczku myślę, towarzysze, jeżeli się uda, zaatakujemy sobie papieża. E, tylko żeby to zrobić, no potrzebujemy jakiejś sensownej floty, więc towarzysze, myślę, że ja już bym mógł zacząć coś tu budować, ale nie mam wystarczająco dużo sailorów.
Mhm.
Nie mam ich z tego powodu, że, no właśnie, oni tutaj umierają głupio e, na morzu. No oni nie mogą tak głupio umierać na morzu.
No nie, nie, nie dziwne, że umierają tak głupio.
To się dziwne. Muszę więc tutaj teraz sobie... Właśnie, czy ja mogę sobie jakoś tutaj tych sailorów zdobyć przez zmęcze... tutaj zniszczenie czegoś? Nie, chyba tak się nie da niestety. Szkoda. Żebym sobie to wziął. Yy, chyba że może kupię flotę. Ale nie wiem, czy tak się da. Fajnie by było, jakby się dało.
Hmm. W sumie bardzo ciekawa opcja.
No, przydałoby się kupić flotę.
Taka dwa jest taka opcja u niektórych najemników.
A no właśnie. A może tutaj kupię sobie... Znaczy nie kupię, tylko może zaatakuję Sienę. Jakbym zaatakował Sienę. Było głupie. Tylko tak, musiałbym sobie wziąć na pewno... Też nie, po co mi statki? Mógłbym sobie wziąć przemarsz od Austrii. To by mi pewnie dała, bo mnie uwielbia.
Myślę, że to sojusznik.
Mm, więc tak. Tutaj nie muszę z nimi prowadzić relacji, bo już mnie lubią.
Oj, oj, oj. Wydaje mi się, że Moskwa wygrała... Nie. Widzi pan, co się dzieje w Litwie?
No jest jakiś bunt.
Coś wyrasta. No ale tam dalej w Moskwie.
No Kijów chyba był y, jeszcze litewski niedawno, mi się wydaje.
No właśnie, tak też mi się wydaje. Nie podoba mi się to trochę.
A mogę sobie wziąć jakąś kolejną ideę, więc wezmę sobie to. Będę miał szybsze odzyskiwanie. O, dostałem chyba e, następcę, czy nie? Nie. Coś się w Pomorzu stało. A mój następca jest tam. <laughs> Mój następca jest na Pomorzu.
Jest, jest Pomorzaninem.
Ale on miał być Węgrem.
Mhm.
Miał mi dać ciągłość dynastii.
No a da ci... W sumie nie wiem co. Nic praktycznie.
Znaczy, nie ma tego złego, bo jeżeli umrze tamten król, to będę mógł sobie wziąć tam e, wojnę taką o tron, ale to nie teraz, to nie ten moment.
Rozumiem.
dwunastego maja będę mógł dopiero ich się spytać o dostęp. Dobra. Mam czas, taki akurat. To tak, jakbym zaatakował papieża, to kto by chciał tutaj dołączyć? Milan by dołączył i Lucca. Czy byłby w stanie ich po- czy pan byłby ich w stanie ich pokonać, generale?
No cóż, mam dużo więcej niż te dwadzieścia coś, około pięć tysięcy ludzi nie będę posiadać, to na pewno.
Okej. Rozumiem.
Ja mam nadzieję, że da pan radę ich pokonać.
Znaczy na pewno będę panu pomagać z całej mojej siły.
Ja mogę nawet panu jakieś pieniądze wysłać, jakby pan potrzebował.
Nie, pieniądze to akurat nie jest ten problem.
Dobrze. Jak już mogę wysłać, to dwunasty... Aha. To poczekam jeszcze chwilę. Może wezmę na trój... A nie, jest na trójce, to zostawię tak. Nic tam się na pewno nie stało. Hmm, co bym tu mógł zrobić sobie?
Mhm, rozumiem.
Na pewno jakiś w Peście e, handlowy ten. Jakąś handlową rzecz.
Świetnie, udało mi się skorować moje prowincje nowo zdobyte.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, że panu się udało. Ja niestety utraciłem, ale mam nadzieję, że mm, Osmanie się zaatakują jakimś innym celem, na przykład Mamelukami.
Rozumiem.
Dobra, tutaj widzę, że... No w sumie zaatakowałbym też Wenecję, ale Francja by tam chciała dołączyć, no właśnie, bo... No bo lubią tego bardziej, bo go bardziej lubią, no. Więc tak, e, w ogóle w tym roku pięćset pierwszym. E,
Co się stanie?
czemu, czemu pierwsze, pięćset pierwszym mogę dopiero sobie wziąć u nich Military Access? E,
Nie wiem.
aha, no mamy, bo zerwaliśmy z nimi sojusz, e, znaczy Osmanie zerwali nam sojusz z mm, Austrią i dlatego.
Hmm.
Ile ten król ma lat u nich?
Patrz.
dwadzieścia sześć lat. Nie mamy żadnego legalnego następcy. Nie podoba mi się to zbytnio.
No właśnie tak patrzę na pańskie sytuacje i no nie jest najmilsza sytuacja.
Właśnie nie jest to najmilsza sytuacja. Więc tak, przez, yy, przez Czechy raczej sobie nie przejdę. Na pewno. Więc tak, musiałbym przejść przez Polskę, przez Pomorze, <laughs> Meklemburgię, Brandenburgię.
Fajnie się zaczyna.
Słucham?
Fajnie się zaczyna.
No wiem, i jeszcze trzydzieści innych państewek. Nie podoba mi się coś, coś, coś takiego. A tutaj mogę, mogę robić klejmiki, to dobrze. Damy sobie tutaj na prowincję ze złotem kolejną. No właśnie. Hmm, ile mamy tu lat? siedem lat jeszcze, to mogę sobie wziąć sobie tą ideę. No, dokładnie. Hmm, tutaj raczej niczego nie wezmę. O, dostałem jeden stabilności. No niby fajnie, ale ja bym chciał następcę.
Chciałby pan potomka.
Chciałbym potomka, dokładnie. O, ja bym chciał tą prowincję sobie zdobyć najchętniej.
No, a potrzebny jest szybko, bo król ma już pięćdziesiąt pięć lat.
Ja wiem, może będzie żył sto.
Mam taką nadzieję.
No, wypowiadam im wojnę, bo już widzę, że nie mają od Lukki pomocy żadnej. Uda mi się tylko tam dołączyć. A będę musiał tak sobie przejść po prostu.
No właśnie.
Mój król też nie jest młody, ma sześćdziesiąt osiem lat.
Ja mogę sobie przetłumaczyć Biblię chyba.
O!
No nie, może pan dołączyć, ale chyba to nie będzie teraz koniec.
Bardzo duży.
Aha, Austria widzę, że tutaj walczy z nimi.
Znaczy na tą chwilę panu na pewno nie pomogę, mam duży boom.
Okej, nie, nie mam problemu. Mogę nawet z nim panu pomóc, bo tu jedną armię mam wolną.
No to jak nie chce pan, żeby cokolwiek robiła, to może pan ją wysłać. Na pewno będzie łatwiej.
No to, no to wyślę tą armikę dwudziestkę. No właśnie, no szybko się tu desantujcie. Pięknie. No szybko, szybko desantujcie się. Teraz kolejne armie.
Jak panu idzie tam?
<clears throat> Dobrze, z tego co widzę, papież ma wojnę z Ferrarą.
O, pan dobrze idzie.
Papież ma wojnę z Ferrarą, ale to nadal nie jest wojna ze mną.
No,
Taką, jaką bym chciał.
no właśnie widzę, że... Niech pan przesunie dalej tych e, idących mi na pomoc.
Yy, a gdzie oni są? A, tutaj widzę.
Na Podolu. To widzę obok.
Już idę. Pomogę tutaj klerykom. No i powinno, nie powinno być teraz problemów większych. No, w sumie te piętnaście tysięcy to tam stoi. Mo wyślę sobie do Lukki zaraz.
Doskonale. Dziękuję za pomoc.
Proszę, proszę, już odsyłam. O, jakiś kolejny.
Wojna z Ferrarą jest jakąś większą wojnę, wojną. To muszę...
No kurczę, kleryk, klerycy mają za duże wpływy, no to ja muszę im odebrać jakieś rzeczy. Myk, nie ma ziem. O, nie dość, że zabrałem im ziemię, to jeszcze są szczęśliwi, że im zabrałem ziemię. Idealny układ.
To już skoro Otomani uznali mnie za rywala, to ja też ich za takich uznaję.
Hmm.
Nie jestem zadowolony z tego, ale trzeba.
O, jest następca. On żyje.
Naprawdę? Gratuluję. To świetna wiadomość.
Nie, ja chcę cofnąć, o. Ferrara by mnie puściła, puściłaby mnie, to bardzo fajnie. Teraz ja pójdę do Lukki i sobie ją zacznę oblegać. A później myk na papieża. No, jeszcze sobie ostrzelam te dzieła tutaj. Widzę, że ogólnie papież to walczy nie tylko ze mną, tylko jeszcze z... Yy, Sabaudią? To chyba Sabaudia po polsku jest. Jest to powiem interesująco. Hmm, tutaj.
Mhm, no właśnie, wojna jest dość duża, jak mówiłem. Dostaję cały czas prośbę o jakiś military access od różnych włoskich państewek.
No właśnie, a słuchaj, posłuchaj generale, jak ja się tutaj dostanę, no to już tutaj już nie będzie czego zbierać we Włoszech później.
No to to oczywiste, tu nie ma o czym mówić.
Bo oni już nawet nie są w Holy Roman Empire, bo tutaj był taki evencik. Więc wystarczy mi tylko po prostu włoska, włoski przemysł.
Mhm. No to oczywiste.
W ogóle czterdzieści tysięcy ludzi w zapasie, to mnie bardzo cieszy.
No tutaj troszkę, troszkę zwolniło.
Czyli nie, potrz- Czyli nie potrzebuje pan żadnych dodatkowych sił?
Na razie nie.
Rozumiem.
Podziękuję, że tak powiem.
No rozumiem, rozumiem.
Złoto, no na razie złoto jest mało. Znaczy no czterysta, no to jest w sumie mało i dużo. Jednocześnie można powiedzieć. Okej. Lukka już zdobyta, więc... O, i z papieżem też widzę już mam pisika.
Bardzo dobrze.
Nie mam pisika, ale Lukką już mogę pisować, widzę sobie. A więc zabiorę sobie goldzik. Nie wasalem, nie no wasalem może nie, ale reparacje wojenne. Jakieś tutaj z Austrią różne rzeczy, Ottomanami to sobie wykasujemy. O to z Wenecją, z papieżem. Pieniążki jeszcze proszę mi oddać. O, złota era w ogóle jakaś weszła, nie patrzyłem na co. <clears throat> Pan widział na co? Weszła jakaś złota era.
Nie, niestety.
Okej.
Niestety nie.
Nie ma problemu. No i zaraz tutaj z papieżem się tu rozprawimy. Oczywiście nie chcemy go niszczyć, zostawimy mu Rzym.
Część.
Część Rzymu, no tak, część Watykan mu zostawimy.
No, powinien się cieszyć.
No ja bym się cieszył.
Jakbym dostał Watykan.
No to bym się cieszył, faktycznie. O, będzie bitwa tutaj pięknie. pięć tysięcy akurat sobie zniszczymy tutaj. No i, i, czy to złajpujemy? Tak, złajpujemy sobie do końca.
Kolejny.
O, kolejną technologię mam dostępną i to jest, a, to jest ta dyplomatyczna. A już wezmę ją. No nie, no co mi tutaj znowu jakaś Florencja oblega? No w sumie tak nie chcę wziąć Rzymu. Więc sobie to na szybko jednak wezmę, żeby mi tu nic nie przeszkadzało.
No, Rzym nie jest dobrą prowincją, bo dostałby pan taki śmieszny evencik.
Ja wiem, znaczy to zależy, bo jakbym był prawosławi... jakbym miał prawosławną religię, coś to bym nie miał właśnie tego.
No to co innego.
Miałby... Nawet bym miał bonusy.
No ale pan, pan nie jest z tego co wiem.
No niestety nie jestem jeszcze. I raczej nie będę, bo tu bym miał za duże minusy. Tutaj może sobie nawet odpalę coś.
To prawda.
O, przełączę.
Co to za wojna otomańska?
Mm, z czym?
Kirkaza i Teodora. Myślałem. Miałem nadzieję, że Moskwa, ale niestety nie.
Ona... Jakie tu są tutaj pokłady tej prowincji? No nie są małe na pewno. No, zapłacimy troszkę pieniążków.
Ile wojska ma Litwa?
Widzę, że Rzym jest ładnie oblegany tutaj. <clears throat> Więc ja sobie stanę.
Mamy osiemnaście tysięcy. Litwa jedenaście tysięcy. Czyli to jeden to jest najemnicy, dobrze.
Mhm. Dobrze, ja tu sobie będę oblegał. Bo to i tak muszę poczekać, aż papież będzie miał na zero wszystko i tak.
W Polsce zadomowili się bizantyjscy imigranci.
Uchodźcy. A polecam, ja też mam.
Też, też właśnie ich przyjąłem otwartymi rękami.
Trzeba pomagać braciom w niedoli.
Mhm.
Kurczę, jak papież jest ze wszystkimi skonfliktowany, jak tak patrzę.
No bo papieżem jest Francuz.
<clears throat> Na początek Saubadia, później Florencja.
Papieżem jest Francuz, wiadomo.
A, no chyba, że tak. W tym wypadku to wiadomo.
Mam nadzieję zostać kolejnym, ale myślę, że...
No, masz osiemnaście procent.
No, bo przed chwilą wydałem swoje influencje.
No właśnie, no nawet osiemnaście. <clears throat>
Tyle samo co Anglicy.
No właśnie, no właśnie. Jak tam moja technologia? No niedługo będę miał dziewiątą.
Wojskową czy którą?
Wojskową.
Mm, bardzo szybko.
Ja wiem. Znaczy, no w sumie teraz jestem w takim zastoju dużym.
No ja rozwijałem trochę swoje idee, więc trochę mi jednak spowolniło się.
No to ja rozumiem oczywiście. No to jest faktycznie powód, że, który może spowolnić. Też rozwijałem ideę wcześniej, ale to malutko. Ideę też bym mógł sobie wziąć wojskową i to bym miał garnizon, ale to nie chcę. Na razie nie chcę.
Mhm, rozumiem.
Czy to też, towarzyszu, dostałem teraz evencik, gdzie dostałem dwieście punkcików, więc myślę, że rozumiesz.
A, to rozumiem też, oczywiście.
Dobra, widzę, że już papież kończył wojnę z Florencją, więc ja sobie idę też na Rzym. Jednak muszę zdobyć te sto punktów. No, strzelam sobie go, o właśnie, i będzie dwadzieścia osiem punkcików do zdobycia. Ile ja w ogóle pieniążków mam? Ja złupiłem potwornie ten Rzym, jak tak patrzę. Rzym jest...
No, to gratuluję.
Ja mam sześćset dukatów, przez to, że ja złupiłem wszyściutkie prowincje do zera teraz. Bo sobie łupiłem je.
Dukatów?
Słucham, generale?
Dobrze słyszałem?
Ale że sześćset dukatów, czy co?
Tak, dukatów.
No tak, to przez Rzym. Złupiłem calutki Rzym i tam już nic nie ma.
Ojej.
Znaczy no nie tylko Rzym, bo te inne prowincje też. Bo można łupić prowincje.
To naprawdę bardzo piękne słowa słyszę.
Ja wiem. Jak będę w Konstantynopolu, na pewno go złupię.
No ale to tam najpierw trzeba dojść.
No, jak się do... No, kiedyś złupiłem go. Kiedyś.
Kiedyś.
Jak nie było Osmański. To tak.
Ale to były dawne czasy.
Zdarzyło się wtedy <laughs> raz.
Może dwa.
Może dwa. O, widzę, że w ogóle to w Brandenburgii jakiś bunt jest. No, no, no. Powiem, że ciekawie. W ogóle wypadałoby jakieś takie lepsze forciki sobie zbudować na linii z Osmanami. Hmm.
Mhm.
Tutaj moje forciki. Jak one wyglądają? Czy mogę je ulepszyć? Nie mogę. Zbuduję sobie na Kosowie na pewno jeden forcik, bo mi się przyda. O, skończyłem oblegać Rzym, więc sobie robię tutaj pauzę.
A, dobrze.
I sobie już zaczniemy budować. Tutaj będzie kogo koalicja? No duża będzie koalicja, więc sobie wezmę te dwie prowincje jak na razie. I tak.
Nie będę tego zwracał nikomu. Wezmę sobie, oddam. To sobie oddam. Reparacje wojenne na pewno sobie wezmę i Florencję. Tutaj też wezmę sobie te claimiki na nie. Tutaj na pewno nic bym nie mógł wziąć, prawda? A nie, mógłbym to wziąć jeszcze. To w sumie wezmę to. Bo to nie będzie aż tak dużej koalicji wtedy na mnie. Bo tu jakbym wziął to, to by ile było? pięćdziesiąt trzy. No pięćdziesiąt trzy to dużo. Więc ja weźmiemy te trzy prowincje na razie. Otrzymujemy. O, no i proszę, nowe prowincje we Włoszech. Podoba mi się już to. Karujemy. Oczywiście wszystkie. No straciliśmy tutaj oczywiście sobie różne kory na papieża, więc no smutno.
Niestety, ale czasem tak bywa.
No ale ja uważam moją kampanię za udaną póki co. Coś trzeba ci pomóc, generale?
Rozumiem. Nie, nie wydaje mi się.
Okej. No dobrze, co my tutaj możemy jeszcze w sumie zrobić? Hmm, widzę, że w sumie masz, mamy małe takie pole tutaj do mm, podbojów.
Znaczy tak, najbliższym, którym moglibyśmy coś zrobić, to jest albo dla mnie Litwa, albo u ciebie, no u ciebie tak średnio, jesteś otoczony tak naprawdę
<clears throat> Albo zakon liwoński w sumie. No tak, ale w sumie u ciebie można zakon liwoński, generale, podbić.
państwami mało. A to też prawda.
I Rygę, tam na pewno jest dużo pieniążków.
Mhm.
A weźmiemy sobie kolejną technologię.
Powiedzmy.
Okej. W ogóle już profesjonalizm jakoś tak ładnie zaczął wyglądać. Tutaj się szkolą, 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 bardzo ładnie. Jak to wygląda tutaj z mojej armii. Jakieś idee, ale tutaj idee to za czterdzieści, za cztery lata by były dostępne, to jeszcze nie.
Mhm.
Okej, mogę jakieś misje fajne może? Yy, tutaj na katolicyzm wszystko nawrócić. No tutaj chociaż mam nawrócone na katolicyzm, to dobrze. No a widzę, że tutaj Osmani mają problem z nawracaniem, ale myślę, że nawrócą sobie tak czy siak. Tylko mnie to też dziwi mnie to, że nie atakują Mameluków wcale.
No tak, to prawda. Trochę zostanie.
Nie sądzisz?
To prawda, prawda.
Kiedy mi w ogóle to zejdzie?
Mm.
pięćset trzynasty.
Mamelucy za to atakują Etiopię, która jest duża z tego, co widać po napisie.
No ona jest chyba nawet sporawa, jak dobrze pamiętam. <clears throat> No jak sięga do Mameluków, to ona fa- faktycznie dużo, ale...
Sabaudia dość mocno się teraz rozrosła we Francji.
Mm, Sabaudia tak, bo ona walczyła też z papieżem teraz, to nawet się nie dziwię. W sumie.
Całkiem duże podboje.
No to fakt, to fakt. Mm, co my tu? Jakieś bunty w Kastylii, co ciekawe, ale to szlacheckie.
Okej. Co my tutaj jeszcze mamy? Chyba nic więcej. Tutaj Florencję to na razie nie będę atakował, bo w sumie nie mam sensu. Jest ekskomunika też na Florencję, więc wypadałoby też zaatakować teoretycznie.
Jako dobry chrześcijanin.
Dokładnie. <clears throat> Mogę, muszę zapłacić czterysta dukatów, no fajnie.
A za co?
Bo coś tam szlachta miała, że tam jakieś długi spłacić.
No. Ojoj, strasznie duża suma.
No właśnie, mogę tutaj jakiś sojusz. A mogę sojusz z Austrią sobie wziąć, to sobie wezmę. No niestety mam Austrię na wrogu, niestety. <clears throat> No teraz jakoś Austria tak bardziej poszła ze mną na sojusz. W ogóle Holy Roma też jakoś się tak strasznie zmniejszyło.
Rozumiem. Mi się na szczęście udało w końcu poprawić relacje z Krzyżakami do poziomu odpowiedniego, który pozwoli mi ich zwasalizować.
Okej. Ja myślę, że chyba kolejnym celem będzie...
Znaczy, przepraszam, nie zwasalizować, zanektować.
Ja tak patrzę sobie, to chyba moim celem by był... E, co by było? Chyba sobie Aragon zaatakuje.
No cóż, aneksja potrwa ponad trzynaście lat.
Ich.
Strasznie długo. O, oj, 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 co się stało?
Co się stało, generale?
Mm, a, nowy król wstąpił na tron.
To dobrze.
Ale jednocześnie pretendenci.
Aha, no to... Ale chyba nie trzeba ci pomagać, prawda?
Nie, nie trzeba, pretendentów jest mało.
No dobrze, generale, ale już mamy dwudziestominutowego odcinka.
Jestem.
Już. Tak, to już.
Mhm.
Więc jak na razie dziękujemy wam bardzo wszystkim za oglądanie.
Już?
Zapraszamy do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszamy do następnych odcineczków z Polak Węgier. Na razie, cześć!
Żegnamy.